Siema widzowie, to jest Pół Serca Wyścig i jest ze mną dzisiaj.
Kirol!
No to zaczynamy.
No.
O kurde. To będzie ciężkie.
A.
<laughs> Fajnie ci poszło.
Autojump. No wiesz, tak to jest z autojumpem grać.
Masz autojumpa. O kurde.
No, fajnie się poszło.
<laughs> Twoje też. Kurde. Ej, przeżyłem.
Ale to jest chyba tak, że jak się pierwszy raz spadnie, to się nie dostaje tego obrażeń.
W ogóle chcieliście widzowie film z Kirolem, to macie wreszcie. <laughs> Ej, to jest ciężkie.
<laughs> Nie, dobra. Nie umiem.
Zakładamy się o coś? <laughs>
<laughs> A i teraz jak złożyć.
A chłopie full tryhard. Dobra, zeszłem, zeszłem, zeszłem.
Nie, co ja zrobiłem? Dobra, ja nawet z tego nie zejdę, z tej góry początkowej.
No to nieźle. Chłopie, nawet cię nie widzę. Jak ja tu spadnę.
Nie, dobra. E...
<laughs> Fajnie ci idzie. Dobra, weź się, weź się skup, weź się skup, mordo.
A, bo ja złą drogą.
Ej, kiedy jest checkpoint?
<laughs> Mnie się pytasz?
No. O, mam checkpointa. O kurde, to jest lawa. E, może być ciężko. <laughs>
Bo ja jeszcze z góry nie zeszłem.
Aha. Zeszłeś?
Tak.
Udało mi się. O, widzę, że masz checkpointa.
No. Nie.
<laughs> Też się spaliłeś.
Tak.
Ej, Kirol.
Co?
Bo nie włączyłem mikrofonu.
Serio?
Nie żartuję, żartuję, włączyłem. Ale to jest stroma góra, chłopie. I możliwe, że się spotkamy, jak będziesz wchodził tu.
Możliwe, że złą drogą poszedłem.
Którędy poszłeś?
Ty po tej lawie szedłeś do góry?
No, tam są dwie drogi. Możesz albo do góry, albo w dół, ale, ale to samo miejsce dojdziesz chyba.
A, no to ja na dół poszłem.
No to ja też poszedłem na dół. O, siema! Jestem góry.
Siema.
Ale dominacja. Jakbym tu spadł, to ja bym się zabił normalnie. <laughs> Znaczy w sumie to tak by było.
<laughs>
<laughs> ale, ale w sensie, że checkpointa jeszcze nie miałem. O. No jest. I ty też masz checkpoint?
No.
I co jest tak szybko tu jesteś? Jak ty się tak szybko wziąłeś?
Powiedziałeś mi, że się skupił.
Ale, ale nie aż tak. Przecież walnąłeś w coś. Jakim cudem ty żyjesz?
Nie wiem.
Co to ma być, widzowie? Szybko tryharduję, szybko tryharduję.
Siema.
No co jest? On, tak, on za mną tuż jest. No co jest? Przecież byłeś tak daleko za mną.
Jak tyś nie zginął?
<laughs> S.
Kurde, ile tu trzeba? Serio tędy?
S, S, S. Ej, a teraz żebym poszedł do przodu. O kurwa. E, jednak nie. Ej, to trzeba się tak skupić. Jest, wreszcie.
Nie, dobra. To są te półpłytki, zapomniałem. Dobra, nie pytajcie.
Po prostu ten, nie w formie.
No, no tak, no.
A teraz na drogę, chłopie.
Te półpłytki tu są obniżone i to lawa wtedy łapie.
Nie widzę cię. Chyba daleko jesteś. A tu jest w ogóle spawn point w netherze?
Yy, jest.
Kto gdzie? Jak ja umrę od ognia, to już po mnie.
A, no to pewnie nie ma.
No to słabo. Ej. Dobra, przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem. Przeżyłem.
Nie no.
Ja mam spawn point.
Ty, Proszę nie.
A jak ci tam idzie?
Nie, dobra.
<laughs> Zawsze się spalił, chłopie.
Co?
A że ten, się spaliłeś, tak?
No. Czemu to spokojnie?
Serio nie ma?
No nie ma. Respiłem się przed tymi, wiesz, tą fortecą.
Jezus Maria, shift mi się puścił, myślałem, że umrę, chłopie. Ale nie widać cię w ogóle.
Ale jakie są tam dalej poziomy?
Co?
Dalej? Są, jakie są tam dalej poziomy?
W sumie to już jest koniec chyba.
Serio?
Ej, widzowie, naprawdę łatwo bardzo. Kirol to jest chyba trzy minuty ode mnie.
Trzy minuty?
No.
Aż tak, to nie.
Ej, zrobię to dla dominacji.
Dobra, już.
Dla dominacji.
Sigma.
Bo ja się doganiam.
Nie no, raczej mnie nie dogonisz.
A, bo to koniec. No to nie był koniec.
Ja już jestem u samej góry praktycznie. No to skaczę. Hm, łatwo.
No nie.
<laughs> Skoczyłem przed tobą. Co, rewanż?
Ojeju.
Rewanż chcesz?